Dodatkowa minuta, baranie, spoko, dla mnie to raczej dodatkowe ruchanie. Lecę znów, wszystko zrobią, żeby przepchać mistrza WBW.
Yo, yo! Ej, dobra, ale masz super punchline, oni robią hałas i pewnie się czujesz taki ważny. Ej, czekacie chłosta, ty byś kurwo zrobił wszystko, żeby się tam dostać.
Dobra, mam spontany, ja się czuję fajny, czy czujesz się napierdalany? Powiem ziom, Bartkowi się przypomina dom.
Yo, ej, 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 tobie się przypomina dom, jak kurwa klękasz. Ej, nie ma domu, więcej grzechów nie pamiętam. Ej, raz, raz, yo, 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 yo. O, temat, miejsce skąd pochodzę, w jego przypadku poznański dworzec.
Yo, ej, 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 ej. Jest ten beat czy nie, kurwa? Czegoś nie rozumiem tu na kmince. Po co jest ta dogrywka, jak i tak dostaję w pizdę? Ej, kiedy wpadam, to się zdarza. Będzie dłuższy film w internecie, jak ciebie upokarzam.